I witam wszystkich bardzo serdecznie w piętnastym odcinku Minecraft Rozbitkowie. Niestety dzisiaj bez Enera, dlatego będą tylko w ten weekend dwa odcinki. E, no dobrze, no, e, nie pisaliście mi w komentarzach, czy mam skończyć e, w następnych odcinkach ten domek, czy już ma być skończony na te następne odcinki. Stwierdziłem, skoro że nic nie napisaliście, no to myślę, że już dokończę w tej kamerze, z racji tej też, że nawet yy, nie ma Enera, no i nie za, nie za bardzo miałbym co robić, tak? Nie mamy na razie pomysłu na następny projekt, ja już mam, ale jeszcze z nim o tym nie mówiłem. Później wam go pokażę. No, a na razie będę y, kontynuował dach. No i tak będę starał się coś mówić, nie? Tak samemu, kurczę, no. Samemu tak trochę będzie nie, niezbyt fajnie, no ale jakoś sobie może poradzę. Coś od czasu do czasu będę starał się mówić. Przy okazji będziecie sobie oglądać. Hmm. Dobra, może na początek powiem, co mamy w planach, co ja mam bynajmniej w planach zrobić. Eee, chciałbym skorzystać z pomysłu, który nam podsunął pewien gracz. E, gracz, Boże. Widz. Mm. Eee, już chwilka. Raz, dwa, trzy, cztery, tak. Który podsunął nam widz, e, żeby zrobić bazę podwodną. Oczywiście jestem jak najbardziej za. Tylko najpierw musimy troszeczkę mm, na to się przygotować. No nie powiem, że to będzie łatwe. Już chwilkę tylko sobie zerknę. Raz, dwa, trzy, cztery, cztery. Dobra. Już, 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 już. Dobra. Czyli raz, dwa, cztery. Okej. Wszystko jest good. Tak, wszyscy pisali, że fajna chatka też się szykuje. Szczerze mówiąc, mi się też podoba. Jeszcze, jeszcze nie jest skończona, ale myślę, że w te dwa odcinki ją skończę. Raz, dwa, trzy, cztery. Aha, jeszcze tu. Z drugiej strony.
E, dzisiaj przyznam się szczerze, o właśnie, no. E, w tamtym miejscu planuję ja zrobić e, e, tą naszą bazę podwodną. Ona nie będzie duża, bo tam nie jest głęboko, chyba siedem kratek w dół i już jest y, podłoże, ale myślę, że jeszcze to obniżymy trochę i, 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 i zobaczymy, jak to wyjdzie. E, co chciałem mówić? Hmm. Chciałem i oczywiście zapomniałem. Aha! Chciałem powiedzieć, że dzisiaj <laughs> gram na Peacefulu. Mam, mam nadzieję, że mi wybaczycie to. Z racji tej, że nie wiem dlaczego, ale gdy był ener, no po prostu tych potworów nam się w ogóle nie spawnowało. Jak jestem sam, to po prostu ich jest tyle, że ja bym tutaj naprawdę nic nie zrobił, a jeszcze nawet... Mm, a jeszcze na dodatek... Nie mamy szkła? No co ty? A jeszcze na dodatek bym, no, mógł coś rozwalić, tak? Creeper by przyszedł, kurde, nie jeden, no i, no i byłaby lipa. Dobra, muszę sobie zrobić troszeczkę patyków i... i barierek, płotków, czy jak to tam się mówi. Jak to się nazywa? Nieważne. Troszkę mi tego zejdzie. Dobra, starczy, mam nadzieję. Hmm. Eee, dobra, kolejną może sprawę już powiem. Hmm. Jest też to, że chciałbym bardzo wszystkim podziękować za subskrypcję. Mamy czternaście, czternaście subskrypcji. <laughs> Nie jest to dużo, ale szczerze powiem, że jak na początek to i tak jest dla nas dobry wynik, no. W ten sposób to ujmę. Tu chyba nie miało być barierki. Jeszcze będę musiał sprawdzić, kurczę. No, także, no, przypominam o tym naszym <laughs> konkursie, który ma być... E, mamy, mamy zamiar zrobić przy stu subskrypcjach, tak? Będziemy mieć stu widzów. <laughs> Także se chyba jeszcze poczekamy, ale nam się nigdzie spieszy, nie spieszy. No, tak jak mówiliśmy, do wygrania jest nasz e, save mapy. Czyli no nie jest to nic jakiegoś specjalnego, ale jakby nie patrzeć, no zawsze coś, nie? Chodzi ogólnie tak, żeby coś zrobić. Dobra, tutaj muszę się wzorować na tych poprzednich. Aha, tu już będzie tak. Dobra, spoko.
No także no ja też bardzo żałuję, że dzisiaj będą tylko dwa odcinki wrzucone, no bo naprawdę miałem zamiar wrzucać naprawdę trzy odcinki na weekend, no ale niestety no dzisiejszy weekend tylko tak będzie, naprawdę, to już w następny weekend, nie martwcie się, będą trzy odcinki i w których weźmiemy się za budowanie, kurde, zabudowanie naszej bazy podwodnej. Deszcz! O, o, jak ja to lubię. Przez to mam o wiele większe lagi. Dobra, tego dirta tutaj zlikwidujemy. Nie kilofem. No tak, to teraz będzie o wiele wolniej wszystko szło. Trudno się mówi. Żyje się dalej. Ja starać się będę w miarę szybko to budować tak czy inaczej, ale jakby nie patrzeć, no kurde, troszkę mi laguje. Ja się przyzwyczaiłem już do lagów podczas nagrywania filmów, więc jakoś sobie daję radę. Jeszcze jakby były potwory włączone, to już w ogóle, to już nawet nie chcę sobie wyobrażać, co by to było. Mm, tak. No i dobra. Tak, to będą nasze takie jakby pokoje na górze, a na dole w sumie jeszcze nie planowałem, co możemy tam zrobić. Na razie tam będzie taka duża, pusta przestrzeń. No, jak się mm, szkło zrobi, to kurczę, to już tutaj załatam tą dziurę, bo na razie nam się leje. Dobrze, że <laughs> nie ma czegoś takiego, że gdy deszcz pada, to się tworzą jakieś kałuże albo coś, coś innego. Kurde, to by dopiero było. Zalałoby nam chatę i nie byłoby fajnie. No i prawdę mówiąc, aha, no jeszcze tutaj. Tu gdzie takie wejście na dach. Ja zawsze lubię robić wejście na dach, nie wiem czemu. Ale i tak nie mam, a nie mam przy sobie drabinki. No tak czy inaczej nie mam włazu, ani szkła. Dobra, zejdę sobie już tędy. O, tu jeszcze jest barierka nie, nie, nie zrobiona. Się robi. Żaden problem. Ła. Też deszczu pod tym względem nie lubię, że nie wiem, kurczę, gdzie jest słońce, ile mam jeszcze czasu do końca odcinka.
Mm, no dobra. Drabinki mam, to to... Aha, tak, właz. My nigdzie nie mamy włazu. Tak, troszeczkę nam tutaj przybyło tych, tych surowców. No to zrobimy sobie właz, nic trudnego. Tylko tak patrzę, że mam już mało drewna, ale ja już dużo nie będę potrzebował, to już tylko szkłem dokończyć. Dobra, starczy. Szkoda tylko, że ten deszcz pada. Bo mi to bardzo utrudnia niestety pracę. No to tak w sumie patrząc, ja już w tym odcinku skończę ten domek. Ewentualnie dosłownie takie już końcówki totalne będę już w drugim odcinku robił i tak się zastanawiam, co będę robił w drugim odcinku. Ale nie martwcie się, coś wymyślę, a drzwi jeszcze nie zrobiłem. No to na przykład drzwi będę robił. O, rozświetlimy sobie może trochę tą naszą chatę. Mm. Tutaj było... No tak, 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 kurczę. No dobra, nieważne. Gdzieś, gdzieś tutaj myślę, że zrobimy. Albo mi się wydaje, albo się ściemnia, ale to nie... Okej. Tu przy wejściu do naszych pokoi. W samym pokoju też troszeczkę rozświetlimy. Dwie pochodnie myślę, że wystarczą. Tak, ściemnia się dokładnie. Mm, pyk. Pyk. No, widać zachód słońca. Dobra, no to ja już się zbieram. W następnym odcinku będę kończył. Przynajmniej będę miał co robić. No i drugi odcinek niestety też będzie bez enera. Ale tak jak mówiłem, w następny weekend będzie już normalnie, także... No, także do zobaczenia.